Cześć, tu Kuba. Dziś bierzemy na warsztat narzędzie TASKS wbudowane w ChatGPT z modelami o trzy i o cztery mini, które nie tylko odpowiadają na pytania, ale też zapisują Twoje zadania i przypomnienia. Wpisujesz przygotuj mi śmieszny żart co dzień rano, a A I ogarnia temat. Ale czy to działa? Czy ChatGPT może zastąpić Ci kalendarz? Testuję z moimi przykładami, rozkminiam i zdradzam, jak A I mnie zaorało albo ja zaorałem A I. Gotowi? To wskakujcie, bo będzie produktywnie. Modele o trzy i o cztery mini w ChatGPT działają na subskrypcjach płatnych już od około dziewięćdziesięciu złotych miesięcznie. Mają funkcję pamięci kontekstowej. Wpisujesz zadanie, na przykład przypomnij mi o spotkaniu z klientem w piątek o czternastej, a A I zapisuje to w pamięci i synchronizuje z Twoimi sesjami. Działa w przeglądarce i na apce mobilnej. I to właśnie tam wyskoczy Ci przypomnienie, chyba że wyłączyłeś je dla tej aplikacji w ustawieniach. Pierwszy test. Wybieram model o trzy i wpisuję przypomnij mi jutro o godzinie czternastej, abym wysłał kwiaty do mamy. A I przygotowuje zadanie i ustawia przypomnienie. Warto tu zwrócić uwagę na strefę czasową. Teoretycznie ChatGPT wie, że jestem w Polsce, ale mogę się upewnić, czy faktycznie to zadanie zostało ustawione poprawnie. Klikam trzy kropeczki i włączam edytuj. Pojawia się panel do zarządzania zadaniem, gdzie mogę przestawić jego datę, godzinę, a nawet ustawić, aby się powtarzało w określonych cyklach czasowych, jak w zwykłym kalendarzu. Zaczekamy jeszcze chwilę i naszym oczom ukazuje się przypomnienie. W wersji desktop wyskoczy nam w górnej części ekranu. Gdy jesteśmy zalogowani także do aplikacji mobilnej, przypomnienie wyskoczy także na telefonie. Plusy? To taki podręczny kalendarz. Mogę go użyć, jak zapomniałem hasła do skrzynki pocztowej. Minusy? W wersji plus jest limit ośmiu jednocześnie zaplanowanych zadań. Będę szczery, do przypominania o dacie urodzin czy rocznicy lepszy będzie klasyczny kalendarz. Moja ocena pięć na dziesięć. Fajnie, że jest, ale moim zdaniem niepraktyczny. Teraz coś kreatywnego. Przygotuj codziennie na godzinę dziewiątą rano trzy motywacyjne zdania, których mogę użyć do motywowania zespołu, którego jestem menadżerem. Skup się na prostych sentencjach, mile widziane takie, które mają elementy humorystyczne. Mogą być także takie, które zawierają elementy czarnego humoru. ChatGPT planuje zadanie, jednocześnie dostaję od ręki porcję haseł na kolejny dzień. Dziś robimy postęp, nie perfekcję, ale postęp ma deadline. Jeśli plan ma dziury, załatamy je działaniem, nie wymówkami. Kawa działa piętnaście minut, decyzje działają cały dzień. Plusy? Brzmi korporacyjnie, w sumie jest nawet trochę zabawne i trafione. Jednym słowem idealne na rozruch przed porannym daily. Minusy? Niektóre z takich motywacyjnych haseł mogą nie do końca trafić do zespołu. Warto w prompcie dopisać coś, co dobrze opisze, z kim pracuję, aby treść była jeszcze lepiej dopasowana.
Moja ocena siedem na dziesięć. Spoko dla tematów, których nie muszę już wymyślać samodzielnie. Teraz konkret. Napisz codzienny post na firmowy fanpage o godzinie ósmej rano o sposobach spędzania czasu na świeżym powietrzu. Styl zachęcający, angażujący, język pokolenia Z. Dynamiczny, bez korpomowy, bez patosu. Maksymalnie dwie, dwie emoji, bez clickbaitu. Pisz do czytelnika w drugiej osobie i tak dalej. Ten prompt rozbudowałem dosyć mocno, aby był precyzyjny i dostarczał mi konkretny wynik. A I zapisuje zadanie i po chwili proponuje mi także pierwszego posta na próbę. Co więcej, mógłbym poprosić go jednocześnie, aby w ten sposób do każdego posta wygenerował mi odpowiadającą mu grafikę, ale to pokażę w innym odcinku. Plusy? Działa jak mój asystent. Mogę mu wskazać konkretne tematy albo prosić o ich wymyślenie i przygotowanie gotowców. Przychodzę do biura i rano mam gotowy tekst. Minusy? Na podstawie jednego promptu ChatGPT nie nauczy się mojego stylu. Jeżeli chciałbym pójść krok dalej, dużo lepiej będzie stworzyć i spersonalizować własny model G P T do pisania takich postów. Warto też sprawdzić kontrolnie źródła, na które się powołuje. One zawsze istnieją, ale nie zawsze mogą być precyzyjne. Moja ocena osiem na dziesięć. Tu kozak. Narzędzie Task w ChatGPT to fajne uproszczenie. Powiedziałbym, prosta automatyzacja powtarzalnego zadania, którą ogarnie każdy. Ale trzeba pamiętać o jego limitach. W bazowym pakiecie Plus mamy tylko osiem aktywnych, równolegle działających zadań. Resztę trzeba wstrzymać lub usunąć z listy, aby wpisać nowe. No chyba że działamy na wersji Pro lub Enterprise, gdzie limity są wyższe. Przydatne? Oczywiście, choć czuję, że chyba bliżej mi do tworzenia dedykowanych modeli G P T. Ocena ogólna tego narzędzia sześć przecinek sześć na dziesięć. Próbowaliście zarządzania zadaniami w ChatGPT? Piszcie w komentarzach, jakie narzędzia rozkminić w kolejnym odcinku. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek. Kolejne A I-owe bomby nadchodzą. Cześć!